Witajcie! Dzisiaj porozmawiamy sobie o jednym z najlepszych kontrolerów muzycznych, jakie kiedykolwiek testowałem, a mowa o S P sto siedem E. Co oferuje, jakie ma tryby świecenia, czy warto go kupić? Na wszystkie pytania znajdziecie odpowiedź w dzisiejszym materiale. Zapraszam! W naszym zestawie znajduje się oto kontroler S P sto siedem E, lecz jest też kabel z dwoma jackami i jackiem żeńskim, końcówka do LEDów adresowalnych trzypinowa oraz przejściówka plus i minus do końcówki pięć i pół razy dwa i jeden milimetra, którą wpinamy tutaj. W zestawie był jeszcze śrubokręt, żeby odkręcać tutaj te śrubki, ale go zgubiłem. No ale na szczęście każdy śrubokręt mały, płaski będzie tutaj pasował. Na samym wstępie może zamontujmy sobie naszą końcówkę. Końcówka pasuje kolorystycznie do tego, co tutaj widzimy, czyli czerwony kabelek jest to nasze V C C, zielony kabelek, którego widzicie tutaj, jest to nasza data, natomiast biały kabelek jest to nasze G N D. Czerwony V C C, zielona data oraz białe G N D. Pamiętajcie, że możecie również trafić końcówkę, w której ten kabelek będzie czarny zamiast białego. Lecz pamiętajcie, kabelek biały, jak i czarny to jest G N D. To, co powinniście wiedzieć o tym kontrolerze, to fakt, że można go podpiąć przez AUXa, czyli na przykład tutaj podpinamy sobie nasz kontroler, tutaj podpinamy sobie nasz telefon, a tutaj podpinamy sobie na przykład nasz głośnik. Taka mała przejścióweczka. Jest jeszcze druga opcja, czyli nie podpinamy AUXa, a nasz kontroler posiada wbudowany mikrofon, który również zbiera dźwięk i reaguje na to, co usłyszy. Więc zaraz Wam to wszystko przedstawię. Jako zasilania użyję już dobrze Wam znanego zasilacza A T X, którego podepnę pod nasz kontroler. Oczywiście standardowo najpierw sobie odkręcamy dwie śrubki, a następnie czerwony kabel jest to nasze plus pięć wolt, natomiast czarny to jest nasze G N D. Ja, aby pokazać Wam tryby świecenia, użyję metra LEDów adresowalnych W S dwadzieścia osiem dwanaście B, sześćdziesiąt LEDów na metr. Podpinamy je, widzicie, kolorystycznie kable się zgadzają i włączamy. I L E D zaświeciły się na biało. Jakby zasilacz piszczał, to jak pamiętacie z mojego poprzedniego odcinka, mówiłem Wam o tym, to jest niestety jego troszkę wada konstrukcyjna, więc bardzo Was za to przepraszam. A teraz przejdźmy do aplikacji i zobaczmy, jakie są dostępne tryby świecenia. Aby sterować podświetleniem, pobieramy aplikację L E D Horde, dostępną na sklepie Play. Po wejściu do aplikacji oczywiście musimy włączyć Bluetooth oraz lokalizację, żeby znaleźć nasz kontroler. Klikamy kontroler I teraz wybieramy W S dwadzieścia osiem jedenaście G R B. I teraz wybieramy tak. Liczba segmentów, które my mamy, to jest jeden pasek, więc jest to jeden segment. I w moim przypadku jest to sześćdziesiąt L E D ów, więc jeden segment, sześćdziesiąt L E D ów, łącznie sześćdziesiąt L E D ów. Wchodzimy i możemy sobie teraz zmieniać kolory, zmieniać jasność. No i jeżeli sobie wybierzemy na przykład tryby, powiedzmy tęczę, to możemy również zmieniać prędkość tych trybów. Co ważne, mamy sto osiemdziesiąt trybów zwykłych, przedstawię Wam kilka z nich. To co ważne i istotne, to fakt, że kontroler obsługuje stałe kolory oraz można ten kolor w stu procentach wyłączyć. To są oczywiście zwykłe tryby. Teraz przejdziemy do trybów muzycznych. Jak możecie zauważyć, działa mikrofon wbudowany w kontroler. Jak ja mówię, to reaguje na dźwięk. Teraz możemy na przykład sobie zmienić kolor tego trybu. No jest ich naprawdę bardzo dużo. Włączę teraz jakąś przykładową muzykę, no i zobaczymy, jak to świeci.
Tak się prezentują tryby dostępne na pojedynczy pasek. Lecz zaraz weźmiemy wyświetlacz L E D i zobaczymy, jak wyglądają tryby muzyczne na wyświetlaczu. Tutaj mamy plus pięć woltów, tu mamy ground. No tak zrobione troszkę, tylko żeby Wam pokazać, jak to działa. Tam mamy nasz zasilacz, a tutaj nasze L E D y. Jak możecie zauważyć, reagują tylko cztery paski. Spowodowane jest to, że tutaj jest sześćdziesiąt diod, więc musimy to zmienić w ustawieniach naszego kontrolera. I teraz wybieramy liczbę segmentów. Jak możecie zauważyć, mam tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa na trzy, na cztery, na pięć, na siedemnaście segmentów. Więc wpisujemy siedemnaście segmentów. I liczba diod na segment to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa na trzy, piętnaście. Więc wpisujemy piętnaście. Jak widzicie, mamy łącznie dwieście pięćdziesiąt pięć diod. Wciskamy OK, Enter. I teraz, gdy już przeszliśmy do zakładki Matrix i poustawiliśmy wszystko, możecie sobie sami stworzyć taki oto wyświetlacz. Fajne? Zobaczcie teraz, jak gra do muzyki.
Jak możecie zauważyć, teraz to wygląda super. Lecz pamiętajcie, że w ustawieniach możecie zmienić naprawdę wiele rzeczy. Na przykład sensitivity, czyli to, jak bardzo ekran będzie reagował na to, co usłyszy. Teraz mamy maksymalne sensitivity, teraz mamy tak mniej więcej w połowie, a teraz mamy najmniejsze dostępne. Halo! Pamiętajcie o tym, że możemy sobie również zmienić te kropki. Jak widzicie, są takie kropki, które spadają. Można je wyłączyć, żeby w ogóle ich nie było, a jeżeli już są, to można na przykład zmieniać ich kolor, jaki chcemy. Pamiętajmy, że jak przejdziemy do kolejnych trybów, na przykład trybów kolorów, o na przykład tego, tutaj możemy zmienić kolor dołu, jak możecie to zauważyć, jak i kolor tych kropek. Teraz będzie kropka czerwona, dół niebieski. Możemy sobie ustawić na przykład samą kolumnę albo same kropki. No i jak na przykład przejdziemy do trybu zwykłego, to możemy w ogóle wyłączyć kolumnę i będą skakać same kropeczki. Albo wyłączyć kropeczki i będzie skakać sama kolumna. Więc zabawy jest tutaj naprawdę ogrom. A jeżeli chcielibyście odcinek na temat, jak samemu stworzyć sobie takiego Matrixa, to piszcie w komentarzach i lajkujcie ten film. A wiadomo, im więcej lajków, tym szybciej ten filmik się pojawi. A naprawdę warto, bo zabawa z tym jest naprawdę super i efekt, jak możecie zauważyć, też jest nieziemski. Dobra, jak już mamy zabawę Matrixem ze sobą, to czas przejść do podsumowania. No i co, nie miałem racji? Ten kontroler jest super, co nie? Tryby świecenia są naprawdę bardzo rozbudowane, można tam zmieniać dosłownie wszystko, co się chce. Są tryby świecenia dostępne dla pojedynczych pasków i również dla takiego Matrixa, w którym jeżeli robimy sobie to sami, to możemy sobie sami ustawić, ile ma segmentów oraz ile ma LEDów na pojedynczy segment. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie tego kontrolera, to pytajcie. Ja bardzo chętnie Wam na te pytania odpowiem. No i dziękuję bardzo za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zachęcam do zostawienia lajka, subskrypcji. No i do następnego odcinka. Cześć!